Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj zechciejmy razem wspólnie przemyśleć, rozważyć. Wyjęte jest z Ewangelii Jana z rozdziału 6, od 27 wiersza do 35. Pan Jezus tam mówi tak. Starajcie się nie o ten nietrwały pokarm, ale o pokarm dający życie wieczne, a który może wam zapewnić Syn Człowieczy. Po to właśnie posłał mnie Bóg Ojciec. A co mamy robić, żeby wykonywać wolę Boga, pytali. Wolą Boga jest to, byście wierzyli w tego, którego On posłał, odparł Jezus. No to jakiego cudu dokonasz, byśmy mogli go zobaczyć i uwierzyć ci? Nasi przodkowie codziennie jedli mannę na pustyni. Pismo mówi, dał im do jedzenia chleb z nieba. Zapewniam was, że to nie Mojżesz dawał wtedy chleb z nieba, odrzekł Jezus, ale mój Ojciec daje wam teraz prawdziwy chleb z nieba. Bo chlebem od Boga jest ten, który przychodzi z nieba. To On daje światu życie. Panie, dawaj nam zawsze ten chleb, prosili go. To ja jestem chlebem życia, odpowiedział Jezus. Kto do mnie przychodzi, nie będzie głodny, a kto we mnie wierzy, nie zazna pragnienia. Panie, dziękujemy Ci za to słowo. Dziękujemy za to, że dzisiaj wskazujesz nam kierunek do miejsca, w którym możemy znaleźć Twój prawdziwy chleb. To jest Pan Jezus, w imieniu którego się tutaj zgromadzamy. Prosimy Ciebie, Panie, otwórz nam oczy na to, co ważne dzisiaj, na to, co chcesz nam powiedzieć, abyśmy byli tymi, którzy chcą słuchać i poznawać Twoją wolę. Przez i dla Pana Jezusa o to Ciebie prosimy. Amen.
Siostro, bracie, jedno z takich moich najdalszych wspomnień dotyczących chleba. To jest czas, kiedy jeszcze byłem bardzo małym chłopcem i razem z dziadkiem jeździliśmy do piekarni. I kupowaliśmy tam świeże, ciepłe, pachnące chleby. I wracaliśmy do domu, wiecie, to był Fiat 126P, takie bardzo malutkie autko. I zapach tego chleba w tym autku był w pewien sposób nie do zniesienia. Nie mogłem się już doczekać, kiedy wrócę do domu, żeby babcia odkroiła mi tą piętkę, posmarowała masełkiem, dodała trochę soli. Wiesz, o czym mówię? Być może masz swoje wspomnienie z chlebem ze swojego dzieciństwa. Czasem było tak, że dojeżdżaliśmy do domu i w tym chlebie były takie poszarpane dziury. I dziadek już wiedział, że musi ze sobą zabierać scyzoryk. I już w tym aucie odkrawał mi tą piętkę i mogłem spokojnie do domu wrócić. Uradowany tym smakiem. Nie mogłem się doczekać. Czekałem na to, aż wreszcie spróbuję tego świeżego chleba. I kiedy myślę sobie o tej <laughs> dziecięcej tęsknocie, to myślę sobie o Izraelitach, którzy słuchali Pana Jezusa. I oni też byli bardzo głodni. Oni byli bardzo głodni takiego czasu, w którym przyjdzie Mesjasz i nakarmi ich tęsknotę za wolnością. Opresja ze strony Rzymian w tamtym czasie była naprawdę nie do zniesienia. Tam się naprawdę bardzo ciężko żyło. Rzymianie robili wszystko, by wpływać na wszystkie sfery życia Izraelitów. I mieli oni po prostu tego naturalnie dosyć. I mieli tą jedną tęsknotę, że kiedyś przyjdzie taki moment, kiedy pojawi się Mesjasz i spełni to ich marzenie, spełni to ich oczekiwanie, że wypełni ich życie pokojem, za którym tęsknią i którego pragną. Że przemieni cały ich sposób życia. Że wreszcie będą mogli czuć się jak w raju, kiedy przyjdzie ich król, kiedy przyjdzie ich Mesjasz, kiedy przyjdzie ten prawdziwy chleb z nieba. I nagle okazuje się, jest sytuacja, że Pan Jezus przychodzi i mówi, że właśnie ten chleb, prawdziwy chleb, na który oni czekają, jest już pośród nich.
I oni tak patrzą na Niego i tak do końca nie wiedzą, o co Mu chodzi. Czy to może być ten prawdziwy Mesjasz? Ten prawdziwy chleb, który przyszedł z nieba? Czy jest to możliwe? I żeby go sprawdzić, zadają mu takie podchwytliwe pytanie, bardzo popularne do dnia dzisiejszego. Wielu wierzących zadaje to samo pytanie. A co mamy robić, żeby wykonywać Bożą wolę? I specjaliści mówią, że, zacytuję, Izraelici rozumieli spełnianie Bożej woli głównie poprzez prawo religijne przekazane im przez Mojżesza na górze Synaj, które zawarte było w Pięcioksięgu, zwłaszcza w Księdze Powtórzonego Prawa. To zbiór nakazów, zakazów, ceremonii i przepisów, które określały, jak ludzie powinni żyć, aby być wierni Bogu. To znaczy, że dla Izraelitów, dla Żydów żyjących w czasach Jezusa, spełnianie Bożej woli było ściśle związane z prawem mojżeszowym, z Mojżeszem, z górą Synaj i z przymierzem, jakie Bóg zawarł z Izraelitami. I żeby sprawdzić, czy jest to możliwe, że Pan Jezus jest tym Mesjaszem, na które oni czekają, zadają mu to pytanie, aby on odpowiedział mniej więcej tak, jak przeczytałem przed chwilą. To znaczy powinien powiedzieć, no spełnianie Bożej woli polega na trzymaniu się kurczowo przepisów, które zostawił wam Mojżesz. Ale Pan Jezus, jak się okazuje, próbuje przysłowiowo zawrócić kijem Wisłę. Bo to, co od tysięcy lat się sprawdzało dla ludzi, dla Pana Boga, jak wiemy z proroków, nie, ale dla ludzi, co było sprawdzone, działało w jakiś sposób. Nagle okazuje się, że jest inaczej. Że Bożą wolę, że zbawienie, że oczekiwanie na spełnienie tej tęsknoty, tego głodu Mesjasza nie zawiera się w prawie mojżeszowym, ani w przeszłości, tylko zawiera się właśnie w Nim, w Panu Jezusie. Dlatego On mówi o tym wyraźnie. Trudno to pominąć tutaj. Zapewniam was, że to nie Mojżesz dawał wam wtedy chleb z nieba, ale mój Ojciec daje wam teraz prawdziwy chleb z nieba. Bo chlebem od Boga, gdyby ktoś jeszcze nie zrozumiał, bo chlebem od Boga jest ten, który przychodzi z nieba. To On daje światu życie.
Czyli Pan Jezus próbuje jak najdokładniej, jak najprecyzyjniej określić, że prawdziwy chleb dający życie, dający zbawienie, zaczyna się i kończy na osobie Pana Jezusa. Nigdzie indziej. No ale przecież powiemy, mamy wokół siebie dużo różnych chlebów, którymi możemy zaspokajać nasze potrzeby religijne. Nawet w naszym prawie kościelnym jest tak ładnie napisane, że parafia, zaspokajając potrzeby religijne swoich wiernych, organizuje różne rzeczy, nabożeństwa i tak dalej. Ale te rzeczy nie dają zbawienia, bo one nie pochodzą z góry. Co prawda są przygotowane przez ludzi na podstawie Bożego Słowa, ale to nie jest ten jedyny chleb prawdziwy, który zstępuje z nieba. To są jedynie zalecenia, co robić, abyśmy w społeczności parafialnej wiedzieli, gdzie szukać tego prawdziwego chleba, który daje zbawienie. To znaczy, że mamy wiele różnych sposobów na zaspokajanie religijnych potrzeb, ale jeśli chodzi o życie wieczne i o zbawienie, to jest tylko jedno miejsce, to jest tylko jedna osoba, Pan Jezus. I On próbuje powiedzieć im i nam, że nie mamy tutaj wyboru. Nie ma tutaj innej opcji. I nie jest tak, że Pan Bóg dla nas mówi to, dla ludzi żyjących w Afryce czy w innej kulturze mówi coś innego i każdy jakoś tam w końcu trafi. Nie. Droga jest jedna. I zaczyna się i kończy na Panu Jezusie. On jest tym prawdziwym chlebem. No dobrze, tylko żeby chleb działał, czy ten dosłownie chleb, czy chleb powszedni, czyli wszystko to, co przyjmujemy, czym się karmimy. Żeby to mogło zadziałać w naszym życiu, to nie wystarczy, żeby nasza lodówka była pełna. Nie wystarczy, żeby ten chlebek był ukryty w chlebaku. Trzeba zrobić coś z tym chlebem. Wszyscy wiemy co. Musimy go zacząć spożywać. To znaczy, że musimy tak zrobić, aby ten chleb, czy ten pokarm, który przyjmujemy, został wchłonięty przez nasze cielesne życie i żeby to, co jemy, zaczęło oddziaływać na nasze organy i całe ciało, dostarczając potrzebnej energii do tego, by żyć. Oczywiste. To jest nasza codzienność.
I to, czy my będziemy jeść, czy nie będziemy jeść, to nie jest dobre pytanie, to nie jest właściwe pytanie. Możemy się zastanawiać, jakiego rodzaju jedzenie będziemy jedli, czy się będziemy zdrowo odżywiać, czy nie. To tak, ale tu nie ma decyzji, czy będziemy jedli, czy nie. Nie możemy sobie postanowić, że w roku 2024 będziemy jedli, a w 2025 zrobimy sobie przerwę i nic nie będziemy jedli. Nie ma takiej opcji. Dlatego, że pokarm, który przyjmujemy, warunkuje nasze istnienie. I dokładnie to samo próbuje powiedzieć tobie i mnie Pan Jezus, że Jego osoba warunkuje naszą wiarę, naszą duchowość i nasze zbawienie. I to nie jest pytanie, czy my skorzystamy z Pana Jezusa, a może z jakiegoś innego mędrca, a może z jakiegoś innego bóstwa, a może z jakiejś innej religii. Tu nie ma opcji. Jeśli chcesz żyć wiarą, jeśli chcesz żyć zbawieniem, to Pan Jezus jest tutaj absolutnym warunkiem i koniecznością. No i teraz wiemy, jak się spożywa posiłek, ale jak mamy spożywać Pana Jezusa? O tym Pan Jezus też mówi w Ewangelii Jana. Kto nie spożywa mojego ciała i kto nie pije mojej krwi, nie może być zbawiony, nie może mieć działu ze mną. To znaczy, że Pan Jezus chce wpłynąć na wszystkie sfery naszego życia. Chce wniknąć w nas, przepełnić nas od środka, a nie obok gdzieś być zamkniętym w jakimś miejscu naszego domu albo w kościele w niedzielę, czy w środę, czy w jakiejś okoliczności. Ale On chce działać od wewnątrz na wszystkie sfery naszego życia, na nasze myślenie, na to, kim jesteśmy. I to jest nasz trud. To jest nasz wysiłek, to jest nasz obowiązek. Bo jak czasem zjemy coś pysznego, jesteśmy najedzeni, czujemy, że nasz organizm czuje się słabo, jest zmęczony, potrzebuje chwilę odpocząć, bo to jest wysiłek. Przyjmowanie tego pokarmu, trawienie tego pokarmu, to jest wysiłek dla naszego ciała. Szukanie Pana Jezusa i karmienie się Panem Jezusem też nie przychodzi od tak. Wymaga naszej pracy, wymaga naszego zaangażowania, czasem naszego zmęczenia, aby On był w nas. Co możesz zrobić? Możesz karmić się Jego słowem i dopilnować, aby ten pokarm był dostarczony Tobie codziennie, bo go codziennie potrzebujemy, tak jak potrzebujemy pokarmu.
I tu nie ma pytania, czy będziemy czytać, czy będziemy poznawać, czy zrobimy wszystko, aby się uczyć i przyjmować Jego słowa, bo wtedy duchowo umieramy i nas nie ma. Tylko w jaki sposób to będziemy robić? To jest nasze wspólne to jest wspólne nasze zadanie i odpowiedzialność. Indywidualnie i jako społeczność. Jedno i drugie. Wtedy to działa razem. Kiedy pracujemy indywidualnie i kiedy pracujemy w grupie, jako zbór, jako Kościół, by w nim wzrastać i Jego się uczyć z Jego słowa i ze świadectwa, jakie składamy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest korzystanie z zaproszenia do stołu pańskiego. Apostołowie, wiem, że to wiecie, bo to czasem powtarzam. Apostołowie tak bardzo tęsknili za swoim Panem, byli tak bardzo głodni, że codziennie przystępowali do stołu pańskiego, bo im to przypominało to, czego już nie mieli i za czym tak bardzo tęsknili, ale też i myśleli o przyszłości, że jak spożywają to ciało i krew Pana Jezusa, to myślą o tym, że będzie moment, kiedy się z Nim spotkamy i na to czekamy. I to nas posila, to dodaje nam siły do tego, by zmierzyć się z tym, co przed nami. Bo po to nas do tego stołu zaprasza. By wniknąć dosłownie w nasze życie i wyposażyć do dalszej drogi. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz, którą ustanowił, która powoduje, że karmimy się Panem Jezusem, to trwanie w społeczności. Tego się nie da zrobić przez internet. Kościół w sieci nie istnieje. Nie ma czegoś takiego. Możemy jedynie przesyłać transmisję do tych, którzy fizycznie nie są w stanie być z nami. I to jest wspaniałe narzędzie. I warto go wykorzystywać. Do tego, aby w sytuacjach, kiedy nie możemy być z drugim człowiekiem, z drugim wierzącym, żeby mieć ten kontakt z Bożym Słowem, żeby mieć impulsy do rozważania. Ale karmić się i być Kościołem da się tylko w społeczności, będąc razem. Mamy zatem drugą niedzielę pasyjnego czasu, którą możemy wykorzystać do tego, by przemyśleć, co mogę zrobić, aby spróbować się karmić Panem Jezusem w tym tygodniu. Jak i co mogę poukładać, żeby to było możliwe? Co mogę zrobić, by móc przystąpić do stołu Pańskiego? By dać się przepełnić Jego obecnością?
Co mogę zrobić, aby trwać w społeczności z innymi? Aby spotykać się ze sobą wzajemnie, bo w ten sposób Bóg objawia swoją moc i obdarza nas swoją mądrością. Co mogę zrobić? Pomyśl nad tym, bo tylko On jest prawdziwym pokarmem, bo tylko On daje życie i pokazuje nam, jak to zrobić, żeby to było możliwe. Niech Pan Bóg nas w tym wzmocni i nas w tym prowadzi i błogosławi, aby rzeczywiście był pokarmem, którym się karmimy w każdej chwili naszego życia. Amen.